Mądry plan w mojej głowie.
Wspaniała impreza Pozytywni dla życia w ramach kampanii pozytywni.gliwice.pl. Inicjatorem tej akcji jest pani Agnieszka Węgrzyn i pomagała nam tu w organizacji pani Alicja Łysko, ale tak naprawdę ta impreza odbyła się tylko dzięki temu, że zaangażowało się w nią bardzo dużo gliwickich placówek oświatowych. Wspierała nas biblioteka, Młodzieżowy Dom Kultury, Gliwicka Onkologia. No, współpraca rządzi w dzisiejszym dniu.
Centrum Handlowe Forum zawsze angażuje się w wszelkie fantastyczne inicjatywy społeczne. W tym wypadku tak naprawdę na pytanie, czy chcemy dołączyć do pozytywnych, czy chcemy razem walczyć z nietolerancją, z hejtem, odpowiedź mogłaby być tylko jedna, tak? Oczywiście na tak. Tak jak mówię, Centrum Handlowe Forum od samego początku swojego istnienia stara się być częścią lokalnej społeczności i pokazywać to, co jest najważniejsze. Krzewić tą kulturę osobistą, uczyć ludzi, pomagać, wspierać. Na początku to miała być malutka impreza, nagle okazało się, że mamy fantastyczne przedsięwzięcie i czego efekty dzisiaj widzimy. Są występy przedszkolaków, są występy młodych solistów. Na końcu mamy dzisiaj występ Kasi Moś. Dzieje się naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Wiadomo, że zdrowie jest najważniejsze, ale wygląd również. Samo poczucie piękna, włosy na głowie, gdzie na przykład dla kobiety jest to najważniejsza chyba rzecz i ozdoba, tak jest. Więc tutaj można te włosy pozyskane od innych ludzi dobrej woli przekazać na szczytny cel, przekazać na inne peruki dla właśnie potrzebujących.
Bądźmy pozytywni, cieszmy się życiem, kochajmy się, szanujmy się i naprawdę słowo pozytywnym, być pozytywnym jest bardzo proste i nic więcej. Trzeba być tylko pozytywnym w życiu. Tego wszystkim Państwu życzę.